W tym odcinku wraz z położną powiemy Wam o przystawianiu maluszka do piersi, o tym, czy można stosować kapturki i kiedy, jak rozkręcić laktację i skąd wiemy, czy dzidziuś wystarczająco dużo przybiera, a jeśli nie, to co z tym zrobić. Dzisiaj z położną i doradcą laktacyjnym Emilią Bugalską, a prywatnie mamą dwóch chłopców, chciałyśmy Wam przybliżyć nieco sprawę karmienia piersią i problemów z tym związanych. Emilia, jakbyś mogła powiedzieć coś na początku o tym, o, o początkach karmienia w ogóle. Jakie problemy najczęściej mamy napotykają na swojej drodze i jak im w tym pomóc?
Cześć, witajcie. Spotykamy się na co dzień z różnymi problemami. Najczęściej są to niedobory przyrostu, przyrostu wagi, problemy z poranionymi brodawkami piersiowymi, grzybica brodawek piersiowych, problemy z przystawieniem również dziecka do piersi.
Jak rozwiązać problem przystawienia do piersi?
Problem przystawienia do piersi. Spotykamy się po prostu na, na wizycie, na konsultacji. Na początku patrzymy, jak mama z dzieckiem próbują się samodzielnie przystawić. No i później, jeśli widzimy, że coś jest nie tak w tej pozycji, tak, jeśli mama siedzi źle, jest tam gdzieś tam przy, leciutko przygarbiona, czy za bardzo odchylona do tyłu, próbujemy ją skorygować. Tak samo również dzidziuś musi prawidłowo być usadowiony przy tej piersi. Czyli musimy pamiętać o tym, że ucho, ramionko oraz bioderko muszą znajdować się w jednej linii. No i przystawiamy maluszka brzuszek do brzuszka mamy.
A jak ma wyglądać uchwycenie przez e, dzidziusia brodawki?
Uchwycenie brodawki przez maluszka, czyli tak, dziecko nie łapie samą brodawkę, nie łapiemy za, za, tej, za koniec brodaweczki, tylko maluszek powinien mieć otworzoną buzię w kącie około sto dwadzieścia stopni. E, oczywiście nie mierzymy tego kątomierzem, wiadomo, e, ale na zasadzie już obserwacji możemy zobaczyć, czy to, to mm, otwarcie i uchwycenie tej brodawki właśnie jest prawidłowe, czy też nie, czy, czy łapie płytko tą brodawkę, czy chwyta ją dość głęboko i prawidłowo wraz z otoczką.
Czy Ty jako położna i doradca laktacyjny dopuszczasz używanie kapturków?
Ja powiem tak, lepiej karmić z kapturkami na tym starcie, czy, czy na tych, na,
Na początku.
na początku laktacji, kiedy, kiedy mogą tam być jakieś różne trudności właśnie napotykane, typu właśnie trudno uchwytne brodawki, czy płaskie brodawki lub wklęsłe brodawki.
Czy bardzo poranione brodawki, prawda? Wtedy też pomagają kapturki.
Poranione również. Tak, tak, wtedy również można, można mamie zaproponować kapturek.
I często jest tak, że jak już się rozkręci ta laktacja, dzidziuś się nauczy, mama się nauczy, brodawki się zahartują i podleczą, to możemy z tych kapturków zrezygnować, prawda?
Dokładnie tak. Mhm.
No, ja też jestem takiego zdania. Lepiej karmić przez kapturki, ale karmić, niż z powodu takich problemów zrezygnować całkiem z karmienia, bo jest duże grono mam, którym udaje się uratować laktację dzięki kapturkom.
Myślę, że tak, tak.
Dobrze. A co z popękanymi brodawkami? Jak sobie z tym poradzić? No, jest to bardzo bolesny problem i bardzo nam przeszkadza w karmieniu.
Tak, z takim problemem możemy się spotkać właśnie na początku laktacji, szczególnie przy pierwszym dziecku, kiedy te brodawki jeszcze nie są tak zahartowane i, yy, no, że tak powiem, nie wiedzą, jak to jest i jak to bywa. No to staramy się je podleczyć. No, na początku możemy stosować takie mm, mało inwazyjne, wiadomo, sposoby, tak, typu wietrzenie brodawek, smarowanie własnym pokarmem, czy używanie czystej lanoliny.
Co przy grzybicy brodawek? Jak w ogóle rozpoznajesz, że to jest grzybica brodawek i jak to leczyć?
Wtedy właśnie obserwujemy właśnie brodawkę u mamy, jak wygląda. Najczęściej ona jest takiego różowego zabarwienia, malinowego. Zaglądamy również maluszkowi do buzi i najczęściej tu już wiemy, że jeśli są pleśniawki i ta brodawka jest malinowa, zaróżowiona, mama czuje taki jakiś piekący, palący ból od środka piersi czy w piersi, to możemy się spodziewać, że to jest po prostu grzybica.
Czy wystarczy wtedy leczenie zewnętrzne, czyli smarowanie klotrimazolem, czy...
Myślę, że na początku możemy spróbować tego leczenia.
I tak zalecasz,
Tak, dokładnie. U dzidziusia leczymy te pleśniawki.
żeby leczyć jednocześnie mamę i dziecko, prawda?
Tak, tak, żeby nawzajem się po prostu nie zarażać.
Ale jakbyś mogła powiedzieć, jak stosować ten klotrimazol? Przed karmieniem, po karmieniu, jak to powinno technicznie wyglądać?
Pomiędzy karmieniami posmarować sobie po prostu cienką warstwą i zostawić na pewien czas. Myślę, że przed karmieniami dobrze zmyć własnym pokarmem lub przygotowaną wodą.
To teraz porozmawiajmy o niedoborze, o zbyt słabym przyroście wagi u maluszka. Jeżeli problemem nie jest jakiś problem wynikający z no, problemów zdrowotnych dziecka, tylko jeżeli problemem tutaj jest nieprawidłowe karmienie, to jak po kolei do tego dochodzimy, jak korygujemy to, żeby maluszek zaczął dobrze przybierać?
Prawidłowo przystawiamy tego maluszka do piersi. No i ja zawsze daję tam tej parze, czyli mamie i dziecku, kilka dni czasu i najczęściej spotykamy się wtedy na rekonsultacji, patrzymy, czy ten przyrost ruszył, dajemy wskazówki. No jeśli przyrost ruszył, no to, to się cieszymy i wszystko jest ok.
No i karmią, karmią się dalej.
Jak dziecko zbyt mało nam przybiera na wadze albo w ogóle nie przybiera, to co mamom wtedy zalecasz? Od czego zaczynasz?
Możemy zaobserwować tutaj dwie sytuacje, czyli y, na przykład y, ssanie nieefektywne, czyli mama ma, ma wystarczająco, mama ma wystarczającą ilość pokarmu, y, ale dziecko po prostu nie jest w stanie y, tego pokarmu ściągnąć, czyli wydobyć z piersi. Y, no i wtedy y, oglądamy w pierwszej kolejności jamę ustną, obserwujemy po prostu, jak, jak ten dzidziuś ma ułożony język, czy on jest prawidłowy, jak wygląda podniebienie, jak wygląda właśnie to wędzidełko, o którym, o których teraz często y, dużo się mówi y, i stały się takie popularne te wędzidełka. Y, no i jeśli, jeśli coś napotykamy po prostu w tej jamie ustnej, no to ten problem rozwiązujemy.
Technikę ssania, nie?
I technika, tak, i wtedy najczęściej ta technika ssania ulega poprawie.
Uczymy mamy. A jak pobudzamy dziecko, żeby nam nie przysypiało przy piersi?
Tak, żeby nie przysypiało, no to cóż, no tutaj stymulujemy pod, pod bródką lub tutaj w okolicy ucha, tak, tylko tutaj za żuchwą, pod żuchwą. W taki sposób próbujemy lub masujemy po prostu tutaj ciałko. Ewentualnie możemy dopuścić się jeszcze takiej metody, żeby troszkę po tych stópkach te, tego maluszka podrapać. No i najczęściej wtedy, wtedy ten maluszek się, się potrafi dobudzić i uaktywnić przy piersi.
Bo tutaj jeszcze trzeba uczulić mamę, że to, że dziecko jest długo przy piersi, to wcale nie znaczy, że się najada.
Tak, dokładnie. Trzeba nasłuchiwać właśnie tych przełykań. E, ile jest tych przełykań w takiej jednej sesji, czy na przykład, nie wiem, są dwa czy trzy przełknięcia, albo na przykład ich, jest ich dziesięć i dopiero, e, przepraszam, dwa zassania i przełknięcie, czy na przykład jest dziesięć zassań e, i dopiero wtedy jest przełknięcie. No jeśli na przykład jest tak, że, że dziecko się, się, się i tam za dziesiątym razem przełknie, no to znaczy, że coś tam, coś tam nie pracuje tak jak powinno, tak?
Mhm. Jest to nieefektywne.
Takie dwa, trzy, trzy zassania i powinno pojawić się najczęściej to przełknięcie.
Przełknięcie. Mhm, czyli na to zwrócić uwagę. Tak. A ta druga sytuacja, kiedy mama ma za mało mleka, jak mama może w ogóle to stwierdzić i zorientować się, że no nie ma tego mleka?
No to wtedy najczęściej te mamy czują, tak, że te piersi gdzieś tam są luźne, jakieś takie puste, że właśnie dziecko e, dwa razy possie, że na przykład, e, nie wiem, wcześniej było jakoś lepiej, że, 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 że było słychać przełykania, teraz nagle tych przełykań e, nie słychać, nie wiem, jest mniej kupek, jest mniej sików w pampersie.
Mm, I to są najczęściej takie pierwsze symptomy, które, które mama tam może zgłosić i zauważyć. No i również, no, albo zatrzymanie masy ciała na odpowiednim, na nieodpowiednim poziomie, albo, albo po prostu spadek tej masy ciała.
Jeszcze... Mhm. Mhm. No i jeśli odstawimy dziecko od piersi i próbujemy jeszcze sprawdzić, prawda, czy jeszcze pokarm się wydobywa, czy nie, jeżeli rzeczywiście nic nie można z tej piersi wydobyć, to też to może być znak, że te piersi są puste.
Tak, dokładnie. I wtedy trzeba rozpocząć produkcję, znaczy rozkręcanie laktacji, tak?
Laktacji. Jeżeli chcemy sprawdzić, ile dziecko zjada na jeden posiłek z piersi, to dobrą metodą jest zważenie naszego noworodka w ubranku z pieluszką, tak jak go przystawiamy do piersi przed karmieniem, zanotowanie tej wagi, zważenie po karmieniu i ta różnica, która nam wychodzi, mniej więcej mówi nam, ile yy, tak.
Dokładnie tak. Mhm. Tak. O tym, ile dziecko zjadło z, z tej jednej czy z dwóch piersi.
A odnośnie karmienia jedną czy dwoma piersiami, nie powinno się karmić jedną piersią troszkę i drugą troszkę, prawda? Powinniśmy się na jedno karmienie starać karmić jedną piersią do końca i dopiero jeżeli nie starcza, to wtedy przekładać do drugiej piersi.
Tak, dokładnie, bo tutaj właśnie też mamy dwie sytuacje, że no, dziecko karmione z jednej piersi troszkę, z drugiej piersi troszkę będzie zjadało tylko tą, tą, tą pierwszą fazę, e, która nie jest taka bogata w tłuszcze.
I dziecko może być bardzo niespokojne, ciągle płacze i mama się zastanawia, czemu jest takie ciągle płaczliwe albo czemu jest ciągle głodna. Ona po prostu cały czas tak jakby tylko pije, a w ogóle nie je, prawda?
Tak, tak, dokładnie tak. A drugą sytuacją jest to, że właśnie no, piersi nie będą opróżnione, tylko będą w połowie opróżnione i to tak jakby będzie sygnał dla piersi, że mają e, zmniejszyć swoją produkcję. Jeśli opróżnimy tą pierś do końca, tak solidnie, konkretnie, no to też będzie sygnał e, dla organizmu i dla tej piersi, żeby po prostu ta produkcja e, ruszyła na nowo.
A jakie są Twoje rady dla mamy, żeby rozkręcić laktację? Jak mamy tę sytuację, że właśnie tego mleczka jest za mało, mało, że ta laktacja jest słaba. Co mama może zrobić?
Żeby rozkręcić laktację, no to przede wszystkim przyjmować odpowiednią ilość płynów na dobę, czyli około takie dwa do dwa i pół litra.
Ile to jest?
Myślę, że yy, dla mamy w laktacji no tak to wygląda.
Mm. Ja nawet mówię trzy,
Tak może być. No w zależności też od masy ciała, tak?
ale minimum te dwa i pół.
Tak, myślę, że to tak powinno, yy, powinno wyglądać. Yy, no i coś, no, no przystawiamy tego dzidziusia do piersi jak najczęściej.
Musi dobrze ssać, żeby była prawidłowa, tak.
Musi prawidłowo ssać, dokładnie. Jeśli nie chce ssać, no to próbujemy e, stymulować e, tą produkcję laktatorem, najczęściej w systemie siedem pięć trzy.
Mhm.
po każdej z piersi.
Co to znaczy?
To znaczy, że siedem minut jedna pierś, siedem minut druga, pięć minut, pięć minut i również po trzy minuty każda z piersi.
Mhm.
Tak mniej więcej co dwie, dwie i pół godziny.
Mhm.
Są dostępne również w aptece preparaty wspomagające laktację, można również się w nie zaopatrzyć.
Ziołowe.
Ziołowe.
Powiedz mi, czy to jest różnica pomiędzy laktatorem ręcznym a laktatorem elektrycznym?
Myślę, że, myślę, że jest różnica na pewno. No jeśli
Czy któryś z nich bardziej skutecznie stymuluje y, tą laktację?
są mamy, które kupują i ręczny laktator, niektóre kupują elektryczne, niektóre naprawdę mamy są zadowolone z tego y, ręcznego laktatora, chociaż wiadomo, że tutaj troszeczkę siły trzeba y, jednak użyć i no na przykład no, takie odciąganie laktatorem ręcznym w nocy może, może gdzieś tam y, <laughs> y, tak, być uciążliwe na dłuższą metę.
Mhm. Być uciążliwe, nie? Męczące.
Tak, no to też no, trzeba rozważyć, czy chcemy tym laktatorem wspomóc się na chwilkę, to możemy wtedy ręczny na przykład sobie jakiś użyć, a jeśli, jeśli chcemy na dłuższą metę, no to wtedy polecałabym jednak elektryczny.